Święta tuż, tuż, wracamy z recapem. Było trochę przerwy, ale mam nadzieję, że podobają Wam się nowe formaty, które są na kanale. A co się działo w NBA? Zapraszam. W pierwszym meczu kolejki Boston pokonał dołującą Indianę 103-95. Wyobraźcie sobie, jak to jest być fanem sportu w Indianie w tym roku. Ich drużyna w NFL, Indianapolis Colts, zaczęła sezon 7-1 i wyglądała świetnie. Ale potem się popsuło, zaczęli przegrywać, ich quarterback zerwał Achillesa, no i musieli ściągać z emerytury 44-letniego Philipa Riversa, ten pan na zdjęciu, który już jest dziadkiem, a ostatnie dwa mecze grał w NFL. I grał nawet nieźle, no ale Indiana wczoraj oficjalnie odpadła z playoffów w futbolu. No a w NBA wiadomo, Tyrese Haliburton out, bilans 6-23, w nocy znowu spartolili 20 punktów przewagi. A Boston niestety gra coraz lepiej, mają już trzecie miejsce na wschodzie. Jeżeli wzmocnią pozycję pod koszem, a Jayson Tatum wróci, tak jak niektórzy zapowiadają, no to naprawdę mogą się liczyć w playoffach. Cavs grali z Hornets znowu. Dziwny ten harmonogram w tym roku. Drużyny grają bardzo dużo meczów ze sobą w krótkim czasie. No i ledwo, ledwo, ale udało się Cleveland przerwać serię porażek. W końcu dobrze wyglądał Darius Garland, no ale to tylko Charlotte, więc ten mecz nie wyglądał dobrze. Uwaga, świat dalej się kończy. New Orleans Pelicans wygrywają piąty mecz z rzędu. Jest to druga najdłuższa seria zwycięstw w NBA na ten moment. Większym pozytywem dla Pelicans natomiast jest to, że Zion Williamson zagrał kolejne dobre spotkanie, 24 punkty z ławki, dobra skuteczność. No może choć trochę odbuduje swoją wartość transferową i uda im się go popchnąć za no chociaż jakiś jeden pick pierwszej rundy. Nuggets grali z Utah Jazz. Zaczęli mecz 19-0, potem w pewnym momencie było 33-5. Jakby Nikoli Jokiczowi Denver się chciało, to nastukaliby im ze 150 punktów znowu. Obrona Utah jest dramatyczna, tak jak już wiele razy mówiłem. Patrzcie, 127 punktów na mecz tracą. Defensive rating, defensive efficiency, wszystkie zaawansowane statystyki są przynajmniej w bottom three. Oklahoma stwierdziła, że wystarczy im tego przegrywania, rozprawili się u siebie z Grizzlies, bilans to już 26-3. Pewnie widzieliście tą akcję Shea, gdzie zrobił miliard pivotów, odbił sobie od tablicy i rozdał do rogu, skąd padła trójka. No, moim <laughs> zdaniem tam były kroki, ale nie wiem, może się mylę. Ja Morant nie grał, coś tam rzucał przed meczem, może go zobaczymy za niedługo. Najlepszy mecz od dawna zagrali Golden State Warriors, pokonując u siebie Orlando Magic. Drugą połowę zdominował Steph Curry, który zadebiutował nową kowbojską cieszynkę. Okej. No, ja trzymam kciuki za dziadków z Golden State. Ci, co są z nami od początku, pewnie pamiętają nasze przewidywania przed sezonem. Ja dałem ich jako czarny koń, więc no muszę być invested w tą drużynę. W ostatnim meczu nocy lider wschodu Pistons rozprawili się na wyjeździe z Portland 110-102. Świetne spotkanie zagrał Jalen Duren. Blazers to taka enigma, szczególnie z racji na pozycję rozgrywającego. Na początku sezonu, gdy grał Jrue Holiday, wyglądali dobrze, no ale potem Jrue się rozwalił, no i okej. Mogą go tradeować w trade deadline, może coś dostaną za rok i tak ma wrócić Dame Lillard. Z drugiej strony jest też Scoot Henderson, który w tym roku nie zagrał jeszcze ani minuty, więc nie za bardzo wiadomo, na czym stoją na tej pozycji. Dziwna to jest to drużyna, jest taka pomiędzy drużyną, która przebudowuje, tankuje, a pomiędzy drużyną, która już powoli o coś próbuje walczyć. Nie wiem, co o tym sądzić. Standardowo wyniki, dzięki za fajne przyjęcie naszego nowego formatu. Obserwujcie TrashTalkShow, fajne rzeczy się zbliżają. Trzymajcie się, strzała. Wesołych świąt!